No cześć stalkerzy, cicha misja. Musimy uciec z bazy wojskowej, no ale po to mam tłumik, żeby z niego skorzystać i lepszą amunicję penetrującą. Więc skoro to jest cicha misja, to działamy. Mam tutaj jednego typa, bo gdzieś mi tu go rozświetla, tylko muszę go znaleźć i go złoić. Złoić mu dupsko, tylko nie wiem, gdzie siedzi. Gdzieś mi tu miga. Wyczuwam go, jest tam.
Усім бути на поготові.
Spróbuję podejść ciutkę bliżej. I koniec cichej misji. Koniec cichej misji. Odwrót, odwrót. Dobrze, chcecie na grubo, to będziecie mieli na grubo. Zrobię wam z dupy jesień średniowiecza. Nie lubię wojskowych. Cholera, prawie padłem. Piąteczka. Teraz apteczka. Się zrobiło cisza. Jednak granaty są dobre. Chyba za daleko rzuciłem. O, to go mogło sprzątnąć. Ładuj, stokerze. Chyba granat zrobił swoje. Żeby mi od pleców nie zaszli, bo ja nie znam tych korytarzy. Nie wiem, skąd mogą przyjść. Sprawdzimy najpierw teren dookoła. Taką ładną kantynę mają. Tutaj jakieś takie dziwne ślady. Jakby... Wygląda, jakby to była anomalia, te efekty szkła. Nie przejdziemy. Dobra, jak jestem w kantynie, to chętnie zajrzę, co tutaj macie do żarcia. Bo troszkę zgłodniałem. Nie ukrywam, że coś bym zjadł. Jak w szkole. To chyba jest nawet szkoła. Jak wygląda. Sprawdźmy, czy ktoś tu przylazł. Na razie czysto. Na magazynie jest parę pierdół. Bardziej mi tu zależy na... O, właśnie, apteczkach. Żarcie to co najwyżej mogę wypić, bo jestem głodny. Piwo, nie? Tutaj mi coś wpadło dobrego. O, widzicie, jaki to jest absurd? Tego nie idzie wyciągnąć. Amunicja. Nie ma. Też nie ma.
Tutaj co tu mamy? Wódeczka. Jezu, sam alkohol tu mają. Amunicja. Więcej amunicji. No to akurat ja chętnie tutaj przyjmę, bo to jest cenne. O, czyżby emisja, czy czyżby wojna? Burza jest, dlatego takie dziwne rzeczy się tu dzieją na zewnątrz. Przy komputerze nic. Miałem kiedyś taki komputer, ale to piękne wspomnienia. Ponadto jest czysto. Dobrze, to w takim razie spróbujemy wyjść tymi drzwiami. Jeszcze potem zaraz pójdziemy na boczek. Się zastanawiam, czy ja na pięterku byłem. Boże, w mordę, dużo ich. Pu, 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 pu. Nie ma tu żadnej broni lepszej. Odwrót, odwrót. Jeden chyba leży. Ale mam dobrą pozycję zajętą. Wstrzymałem oddech. To zrobiło robotę. Fuck. Nienaprawiona spluwa. Zaryzykowałem, oddając jeszcze tutaj parę strzałów. Byleby tylko gości tutaj spałamucić. Chyba czysto. To burza czy granat? Nie wiem, pójdę sprawdzić tutaj na ten obszar. Mogłem wyjść tyłem. Pierdolę. Nie wiem, jak stąd się wydostać. Chciałem cichą misję. Wyszło jak zwykle.
Nie widzę, skąd strzelał. To zdecydowanie teren jest bardziej niebezpieczny od tyłu. O, pierdyle. Wziąłem go na krótko. Nie, byleby od pleców mi nie zaszedł. Powiem wam, że strzelanie jest dużo lepsze niż w Stalkerze Gamma, bo nie jest banalne. Tamten chyba oberwał się, wykrwawił. Dobrze, musimy posprawdzać teraz, co my tu mamy. Zacznijmy od tyłu. Tu wygląda ok. Tutaj panuje sztorm. Muszę poszukać, czy tu nie ma jakichś, wiecie, dobrych towarów, typu teczka. To jest akurat cholernie cenne. Bandaż mniej cenny. Dalej mniej cenne gunwo. Kozak. Piwko. No, tych takich mniejszych to nie lubię otwierać. Jednak nie jest bezpiecznie. Wycofajmy się. Od prawej przyszedł. Jeszcze jest szansa, że ktoś tam śpi. Tu czysto. Tu czysto, tylko grzmi. Dobrze, spróbuję sprawdzić te ciała. Nie chcę za daleko wychodzić, bo wydaje mi się, że wolę wyjść frontem. Nie będę się pierdzielił w tańcu. No właśnie, o tym mówiłem. Generalnie muszę chyba szybko iść do przodu. Tych drzwi i tak nie pootwieram. Jeszcze słyszę go gdzieś tu. Co oni mają za granaty? Dostał heada.
Wydaje mi się, że będą wyłazili w nieskończoność. Jeszcze tego sprawdzimy. AKM-74U. Plus granat. Granaty tak mi się składa, że mi się troszkę pokończyły. Jeszcze tu jest jakaś klatka schodowa.
Відмінна робота, бійці.
Я знаю. Ти десь поряд.
Idą tu frontem. Nie odpuszczę tej ilości lutu, która się znajdowała na froncie, więc staram się wrócić, tylko że muszę zgasić lampkę, bo teraz to będzie grubo. Czysto. Słyszałem ich. Fuck. Broń się zacięła. Na szczęście nie wszyscy mnie widzą. Nie wiedzą, gdzie jestem. Śpi. Powinno być czysto. Do góry chciałbym wejść, tylko nie wiem, jak się tam dostać. No dobrze, to masowe lutowanko. Sprawdzamy, co my tu mamy. Amunicję, apteczki na pewno zabieramy. Dokumentów tutaj żadnych nie widzę. Na laptopie też jest bieda. I teraz tu. Tu mamy tą moją spluwę, dużo amunicji. Jeszcze więcej amunicji. Muszę to wszystko odzyskać. Ty bieda jesteś, biedak. Chlebek zawsze użyjemy. Czy ten pistolet chcę zabrać? Za dużo na nim nie zarobię, więc chyba nie. Bardziej amunicja. Chlebów to się nażrę tyle jak nigdy. Mamy dwa kombinezony. <laughs> Tak przeciążony to ja dawno nie byłem. Ale chyba gra będzie warta świeczki. Co myślicie?
Вогонь на ураження!
Gdzie mi tam krzyczysz? Gdzieś do góry jest typek.
Ja na spokojnie zjem kiełbę. Uhu. Nie, to musimy wyjść tyłem. Nie, bo oni tu w nieskończoność idą. Ja się muszę stąd wydostać. Najlepsza droga to będzie jednak wyjście tyłem. Ewentualnie tędy. Nie, przez kantynę nie było wyjścia. Pora się zakraść. Prawdopodobnie jest to jedna z tych sytuacji, która jest totalnie bez wyjścia. To znaczy, że oni tu będą w nieskończoność mi wyłazić. Coś mi ma wyjść ze sfery. Strefy powinno być. Ajajajaj, zawsze jak tego PDA schowam, to później jest lipa. To mnie zarazi teraz słoneczko. No i pytanie, którędy jest wyjście. Idą za mną. Dwa typy leżą, do nich się nie dostanę. To jest siatka otwarta, tam siedzą mi na ogonie. Słyszę ich na froncie. Śpierdyle. Gdzie mnie z tym granatem, typiarzu? Pieprzony game bar. Jak mnie to wkurza. Ej, mówiłem wam już tyle razy. Za każdym razem jak włączam game bara, czy Stalkera Gamma w tym gównie, to mi się to włącza. Nie ucieknę stąd. Jeszcze na plecach siedzi mi typek. Śmierdziele. Jeszcze tu są. Jeszcze od okna. Nie! Ładuj, typie. Nie wylezę stąd. Ładuj, kurde, tą broń. Tam idzie jeden.
Zdechnę tu.
Висуваюся на позицію.
Wychodzą w nieskończoność. Patrzę, patrzę, którędy ucieczka, ale tu przez siatkę nie ma przejścia. Co najwyżej tam górą może.
Кидаю гранату!
Czuję się jak hitman troszkę. Dawać mi tu więcej amunicji. Apteczki, co wy tu macie? Amunicja. No dobrze, muszę na spokojnie się zastanowić, którędy wyjść. Może się chwilę poskradam, a to mi zabierze dużo czasu. Spróbuję przejść górą na spokojnie, nie dając o sobie w ogóle znać. Bo mi tu teraz strasznie ścina, więc przejdziemy tutaj górą. Myślę, że mocno się skradając i nie powinni mnie zauważyć. O, jestem w tym momencie kryty. Trochę pogoda mi nie ułatwia. Dlaczego mi pogoda nie ułatwia? No bo jest dzień. Ale myślę, że to jest jedyna sensowna droga. Zostało mi dwa magazynki dobrej amunicji. Na wieży nikogo nie ma. O tyle mam szansę, bo tak widzę, że coś się tu wychylę, to oni wybiegają. Nie ma litości, ale amunicji poszło. Cholerę. Wieża czysta, tu czysto. A może jednak trzeba spróbować tędy, co myślicie? Anomalia. Niestety bez żadnych. Niestety, żadnych artefaktów. Tak bym teraz nic nie udźwignął. No i teraz się zastanawiam, jak mam wyjść?
Jest pułapka, więc tu kusi, żeby przejść tędy. Zastawione na takich włamywaczy jak ja. Czy tu? Czy lepiej tutaj? I taka mała drabinka. Ale jak wskoczę tu, to dalej jestem na obiekcie. Ja bym wolał wyjść poza obiekt. Tu nie przeskoczę. Więc wracamy. O. I przejdziemy tu na rurę. Bo tu już będziemy za obiektem. Idą za mną. Ktoś mi chyba siedzi na dupce. Ale idę cichaczem, może mnie nie widział. Drze tam na mnie mordę, typ. Czysto. No i co? Muszę zeskoczyć. Fuck yeah. Spierdzielamy.
Скіфе?
No, Skif, zgłoś się. Co ty knujesz do cholery?
Ти що там влаштував?
Właściwie to mi nie mów, bo tylko wzbudzasz moją zazdrość.
Хоча краще не кажи, бо я заздрити почну.
Znalazłeś to, czego szukałeś?
Дізнався, що хотів?
Припій сам ніхріна не знає, але він згадав якогось Нестора.
Spawacz nic nie wie, ale wspomniał o jakimś gościu imieniem Nestor.
Нестор?
Nestor, robi się ciekawie, zaczyna się poważna zabawa.
Все цікавіше і цікавіше.
Idź do aresztu.
Ну що ж, ласкаво просимо до великої гри.
Moi tamtejsi przyjaciele mogą ci pomóc uporać się z Nestorem.
Прощавай, мала зона. Іди на ізолятор, там мої колеги допоможуть тобі з Нестором. Якщо домовитись, звичайно. Тупай через КПП «Північ».
Przejdź przez północny punkt kontrolny i poproś tatka o klucz.
Ключі батя дасть.
Nie przejmuj się moimi ludźmi.
І не бійся хлопців.
Są w porządku, tylko trochę zdziczali.
Вони дикі, але симпатичні.
Czyli tak, generalnie idziemy na wysypisko. Baza wojskowa. Ej, ale musicie mi przyklaskać, że wytrzymałem tyle czasu. Już nie muszę kucać, nie, już nie kucam. No zajebiście, na pewno będę tu chciał walczyć. Gryzą mnie tu jakieś gówna. Niepotrzebnie tu wlazłem. Nawet nie wiem, co to tutaj ziapie. Co ty tu miałeś? Dużo amunicji. Apteczki, granaty. Jestem podkurek, jeśli chodzi o udźwig.
I karteczka. Notatka na temat innowacyjnego podejścia do pozyskiwania artefaktów. Przedstawiłem dzieciakom hipotezę, one się zaśmiały, nic się nie znają, biegają po anomaliach na ślepo z gadżetami. Zobaczymy, kto będzie się śmiał, kiedy wrócę z artefaktami po kolejnej emisji. No i nie wróciłeś pan. Chyba że to jest jakiś artefakt. Siódemka. Nie ma. O Boże, to są te psy. Najgorszy rodzaj. Muszę zmienić amunicję na niepenetrującą. Już się zacięło? No śpij, pies. Widzicie, jakie królestwo jest silne? To są te, co się teleportują. W Stalkerze Gamma to mnie zżerało przynajmniej... No na długie godziny mnie zżerało. Tu jeszcze coś mamy. Co mi tam idzie znowu? Czy ja nie mogę mieć świętego spokoju? Pieprzoni bandyci. To wojsko za mną idzie. Siedzę mi na dupie, muszę wrócić do Zalisji. Pierdolona broń.
Шукаю укриття.
Trochę bandażów. I widzę go. Że broń jest kurwa totalnie do naprawy. Jeszcze granata mi tu ciepnij. Tak, na pewno wrzuć mi do ambony, też będzie po mnie. I widzę typa. Widziałem, że gdzieś tu szedł. W ogóle zawsze jak strzelam i mam taki dobry moment, żeby nacisnąć ten spust, to mi się zatnie.
Jest. Uff. Dobrze, złazimy. Ja się będę musiał zastanowić nad tą bronią, którą mam. Generalnie jest spoko, mam tą lunetę. Ona mi bardzo dużo pomaga w konfrontacji właśnie z tego typu przeciwnikami. Gdzie są te krzyżyki? Martwa pikseloza. To mogę tylko przeszukać. Gdzieś tutaj leży sierżant. Użyj, użyj, trochę się wzmocnimy. Co, już tak bardzo jestem przeciążony, że nie mogę nic się poruszać? Na to wygląda, więc powiem wam, że no coś muszę wyrzucić. Na przykład ten pistolet. Już w sumie nie. Trochę pokosztuję promieniowaniem i wzmocnię się, jeśli chodzi o udźwig. Oho, bo idzie kolejna tura. Sorry ziomki, ale ja spierdzielam. Mam nadzieję, że ucieknę do miasta, więc trzymajcie się i życzcie mi powodzenia. Wracam do Zalisji. Na razie.